Wiatr był na tyle zmienny i szkwalisty, że trzeba było pływać bezbłędnie, trzeba było jak najmniej popełniać błędów. A zdarzało się to dzisiaj najlepszym nawet, choćby w seniorach Filip Dempsey, który w ostatnim wyścigu trzeci od końca przypływa, czy Majka, nasza liderka, też płynęła trzecia od końca. Także na pewno był to trudny dzień.
A jak w juniorach, jak twoi zawodnicy?
W juniorach też tak było bardzo, bym powiedział, różnie, bo jeżeli chodzi o Karolinkę, która była po wczorajszym, po dniu przerwy była piąta, to raz miała bardzo słaby wyścig po złym starcie. Zły start implikował później złe ruchy na pierwszej halsówce. Skończyło się to słabo po pierwszej halsówce, na drugiej halsówce troszeczkę nadrobiła i na fordewindzie, ale na pewno spodziewała się lepszego wyniku w tych warunkach, bo to były takie warunki, które ona lubi. Drugi wyścig znacznie lepszy, znacznie lepszy start, no i potem już końcówka też dużo lepsza. Podobnie było z Adamem Sosnowskim, który w pierwszym wyścigu jakoś się zagubił. W drugim wyścigu dużo lepiej płynął, przez moment nawet był drugi. Ale wyścig druga halsówka zadecydowała o tym, że spadł na siódmą pozycję. Taki dzisiaj dzień. Trudne warunki, wymagające, ale no mówię, wszyscy mają dokładnie takie same warunki. Wszyscy muszą w tych samych warunkach walczyć i nie ma co narzekać. Teraz mamy już godzinę 9:20. Zanim dojedziemy do naszego domu, to będziemy mieli prawie 10, a jeszcze nie jedliśmy obiadu. Na razie lecimy na 3 albo 4, niektórzy na 5 naleśnikach z różnymi przysmakami, jedni z dżemem, jedni tam z kiełbasą i tak dalej, ale trzeba coś zjeść jeszcze przed snem, bo inaczej jutro będziemy jechać na rezerwę.